Dzień dobry Państwu, ten mecz wkrótce się rozpocznie, a obserwować go będę w towarzystwie Romana Kołtonia.
Witam Cię, Maty, i wszystkich naszych telewidzów. Zaczynamy ten mecz.
To pierwszy mecz fazy grupowej i pod wieloma względami najważniejszy. Udany występ może ułatwić dobre zaprezentowanie się w kolejnych spotkaniach, słaby zepsuć atmosferę i wiele spraw utrudnić. Spotkanie powinno być rozgrywane w szybkim tempie i zainteresować wszystkich fanów futbolu. To ciekawe, kto lepiej będzie się prezentował w początkowej fazie meczu. Znalazł lukę w obronie i oddaje ją z powrotem. Piłka została przerzucona na drugą stronę. Otrzymuje dalekie podanie. Szewczenko. Woronin. Prostopadłe zagranie do środka. Wspaniale wykonane. Oto pierwsza bramka. Światowa klasa. Licznie zebrani kibice bez wątpienia będą zadowoleni, że do... mają pierwszą bramkę. Roman, czy twoim zdaniem ograniczą teraz swoją grę?
Być może, ale zbyt duży nacisk na obronę jest dość ryzykowny, gdy prowadzi się tylko jedną bramką.
Upłynęło piętnaście minut pierwszej połowy. Szaleje na boisku. Jest już blisko bramki. Miloszewicz! Oto Rotan. Husin. Nie przerywa rajdu. Okazja! Doskonała piłka. Ach, siedzi! Powiększyli swoje prowadzenie. I wykańcza to prawą nogą. To zabezpieczenie, którego potrzebowali, więc teraz prawdopodobnie zdejmą nogę z gazu i cofną.
Mają teraz dwubramkową przewagę, jest dwa do zera. I Miloszewicz. Rotan. Woronin. Są teraz w posiadaniu piłki. Prawie pół godziny gry za nami. Górne podanie. Mistrzowsko zażegnał niebezpieczeństwo. Woronin. Odbiera piłkę. Czy utrzyma się przy piłce? I Miloszewicz. Keżman! Bramkarz ma piłkę w swoich rękach. Pięć minut do końca pierwszej połowy. Miloszewicz. Oto Gawrancic. Czy znajdzie lukę do oddania strzału? Pewny chwyt bramkarza. Wyszedł do piłki i przejął ją. Rozbrzmiewa gwizdek kończący pierwsze czterdzieści pięć minut. Trenerzy mają chwilę czasu na rozmowę z podopiecznymi. Roman, jak byś ocenił dotychczasowy przebieg spotkania?
Pewnie frustruje ich fakt, że nie potrafią dłużej.
Zaczynamy grę po przerwie, licząc na kolejne trzy kwadranse świetnego futbolu. Drugą połowę zaczynamy bez zmian. Dobre wejście oddala niebezpieczeństwo. Prostopadłe zagranie. Ach, siedzi! Co za bramka! Teraz tracą tylko jedną bramkę. Druga połowa ledwie się zaczęła. No cóż, chyba Roman trzeba podziwiać ich upór w walce o odrobienie strat, czyż nie?
Tak, trzeba. Nie zdekoncentrowali się i zostali za to nagrodzeni.
Nie, źle uderzył w piłkę, choć chwała mu za to, że podjął próbę.
Mateusz, bramkarz zrobił to, co do niego należało, ale na pewno będzie chciał zamienić słówko ze swoimi obrońcami.
Rozgląda się za partnerami. Jeśli potrafi zagrać dobrą piłkę do środka, za chwilę będzie remis. Gusiew i Tymoszczuk. Czeka na wsparcie ze strony kolegów. Szewczenko. Co teraz? Moim zdaniem to było celowe. Tak, to musiało się skończyć karnym. Arbiter bez chwili wahania wskazuje na punkt oddalony o jedenaście metrów od bramki. Idealna sytuacja na kolejną bramkę.
Bramkarz przejmuje kontrolę nad piłką.
Woronin. Szewczenko. Wspaniała piłka na środek. Nad poprzeczką. Takim strzałem nie mógł zagrozić bramkarzowi.
Napastnik zwyczajnie nie dał rady wymyślić czegoś specjalnego. Na pewno żałuje, że zabrakło mu inwencji.
Upłynęło prawie siedemdziesiąt pięć minut meczu. Oto Dragutinowicz. Tracą posiadanie piłki. Woronin. Oto Gawrancic. Dragutinowicz. Oto Vidic. Gawrancic. Oto Vidic. Rozgląda się za partnerami. Obrona musi teraz mocno zewrzeć szyki. Prostopadle, do środka.
Być może nie wytrzymał presji, piłka poleciała wysoko nad poprzeczką. No i aż prosi się o pytanie, czy aby na pewno musiał podawać.
I Szewczenko. Mamy dodatkowe dwie minuty w tym spotkaniu. Prostopadłe zagranie. Bramkarz wychodzi do piłki. Pewny chwyt. Końcowy gwizdek. Rozpoczęli rozgrywki ligowe w wielkim stylu. Roman, jakiś komentarz z twojej strony?
To był bardzo ciekawy mecz, pełen ofensywnego futbolu. Miejmy nadzieję, że obie drużyny będą w przyszłości grać podobną piłkę.
Dziękuję, Roman, że dołączyłeś dziś do mnie. Powoli będziemy się żegnać z widzami.
Było bardzo ciekawie, dziękuję, Mateusz.
Od nas obu, do widzenia Państwu.